This way?
Bierz ten skrzynię i nie pierdziel. <laughs> No jeszcze nie ma, trzeba chwilę poczekać.
Lub.
Machnij w tego trolla. Frost main.
Co, gdzie?
No tam masz trolla. Pyk. No bo tak się...
Mam tego dalekiego czy tego bliskiego?
Tego bliskiego. Tak, żeby zająć czas. You be dead, son. Co to znaczy be?
Będziesz ma... Być.
Jaki to jest odnośnik? A, być.
Bo na przykład I back. Ja wróciłem.
To on powiedział... Co on powiedział tak?
A I be back. Ja wrócę.
Bierz skrzynię tutaj jest.
Ja wrócę.
Ale on co on powiedział, powiedz mi. Ja wiem, o co chodzi z tamtymi słowami, ale jak to inaczej tak po polsku?
You be dead soon, czyli ty będziesz martwy wkrótce. Na przykład you dead soon, jesteś martwy. No nie?
Mhm. Bierz tą skrzynię, wziąłeś?
Wkrótce. No... Czekaj sobie, wezmę, wezmę, wezmę. Ja tu wezmę, wezmę.
To nie jest jakaś skrzynia, kurwa.
<laughs>
To nie była z questa. Czekaj, bo ja widzę, co ty brałeś.
Zapenetrowałem.
Offhanda jakiegoś masz. Co to jest?
O kurde, ale full ekwipunek.
Ty.
O, bota sobie ustawię gdzieś tutaj, kurde, nawet ekwipunkiem.
Jakiegoś offhanda wziąłeś zielonego. <laughs> Daggera to dla ciebie. To jest jakieś jedzenie i Felix. Ty, ja już mam wszystkie itemy. Lecimy. A ty masz już wszystkie?
No, łupiemy stąd. Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze, bo... Tak, wszystko jest.
No to dziki.
Nawet się ubrałem bardziej.
No dobra, no to dawaj jeszcze dziki machniemy i będzie git.
Łupiemy dalej. Ale tu jest śnieżnie, tylko brakuje takiej...
Dzik.
Ty będziesz to w Sony Vegasie robił?
A co chcesz?
Bo teraz... Bo to w Sony Vegas, teraz byś w tym momencie podłożył muzyczkę. Tyn, tyryryry, tyn, tyryryry, tyn, tyryryry, tyn, tyn, tyry.
<laughs> Ze Skyrima.
Dawaj, tak przez chwilę cisza, a potem będzie leciało tak w tle, dawaj.
No dobra, dajmy chwilę ciszy. To wiesz co, to przyczekaj, ja
<laughs>
Nie, ja na wszelki wyłączę muzykę z gry. A, jest wyłączona, okej. No i tyle, chwila ciszy.
Dobra, niech będzie.
<laughs>
<laughs> Najwyżej trochę za długo. Bo mi chodziło do tego momentu Dovahkiin, no nie wiesz.
O, jeszcze jedno świanie.
Albo ten krzyk, tylko nie pamiętam, jak on go wymawia.
Fus!
Nie, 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 taki inny.
Dovahkiin.
Także on, ten koleś tam gada, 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 nie? I nagle taki krzyk właśnie tym...
Dragon Ball.
Dragon, no możliwe, że Dragon Ball.
Dragon Ball. Czekaj, jeszcze jedna świnia ogólnie?
Dwie.
Kurde, trochę się oddaliśmy od fuzja jest, no.
Dobra, mam. W chuj świn tu jest.
<laughs> Wyboru do koloru, do rozmiaru.
<laughs> Bij jedną, ja drugą.
Nie. A, o to ci chodzi. Nie, to się skoncentrujesz.
Dobra, bij już tamtą.
Ale łupańsko.
Nie mam na co wydawać many.
Quest complete.
Jeszcze to jest no cast. Instant, no.
Kule mi się kończą, mam 75 kul. Tak, wracamy.
No, dobra, tutaj mamy quest oddany. O kurde. Krzywo siedzę na krześle, mam ramię lekko podnięte, wiesz, o co chodzi? Teraz, <laughs> no kurde, no ciężko to nazwać. I powiem ci, że cholernie boli mnie ramię, łopatka.
<laughs> Cinek, jak myślisz, ile czasu już materiału zostało nagrane?
Nie wiem, trochę już na pewno jest. Nie mam stopera włączonego.
To co, oddajemy questy i robimy chwilowy stop?
Mówisz? Żeby się pożegnać z ludźmi, czy nie?
No. No, chyba taki krótki wstępniak, kurde, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie kupa w majtach, bo nowa karta graficzna, wiesz, trzeba BF-a grać.
Odblokowałem sobie... <laughs> U ciebie.
<laughs>
Odblokowałem sobie ten 15-minutowy...
W jaki sposób?
Wystarczyło podać swój numer telefonu, oni ci przysyłali jakiś tam numer na twój telefon, nie?
A?
Czekaj, bo mam nową mackę. Gdzie jest to per second, bo już nie pamiętam. Aha, jest 1.4, a ta nowa 2.6. Okej, no wszędzie.
I jeszcze jeden quest dodania na północy.
Lecimy tam, no nie? Przyjąłeś tutaj questa?
Level up! Tak, ty już masz level.
Questa. Okej, no mam. Już mam piąty level, pyk!
Ja mam prawie połowę piątego.
Ty, idziemy do tego niebieskiego punktu, co? Dawaj, ostatni quest.
Punkt niebieski.
Wytrzymasz?
Ja nie mam żadnego niebieskiego punktu, ale wiem, że idziemy przed siebie. Kurde, jakie te choinki są przesadzone, chłopie, to jest zbyt wielkie.
Może... <laughs> OP!
Patrz no, chłopie, no. Ja pierdzielę, to miało rosnąć miliard lat świetlnych.
No, w sumie. A jakiś koleś, frajer, czekaj. Ciężka sprawa, musimy przed nim tam dotrzeć, bo nam podpier...
Podpierdoli, no!
<laughs>
<laughs> Wiesz, czego się boję? Czekaj, tu do góry. Nie. Jak tam kurwa? Ja pierdolę!
Wszystko zabrał, frajer.
Nie, próbuję tam. Ja, to będzie ciężko. Jak? No ale jak? Może to jest kopa? Może to jest...
Idź dalej, to chyba będzie wejście do jaskini odcinek.
No właśnie wiem i podejrzewam, że właśnie tam trzeba się udać.
Wchodzimy do Magic Caves.
<laughs> Dupy.
Tutaj powinno być teraz. Tyn, tyryryry, tyn, tyryryry.
Dobra, było już.
<laughs>
<laughs> Tylko mi przypomnij.
Ale wiesz, taki klimat budować, kurde, jak wchodzimy w jakichś miejscach, na przykład tutaj teraz.
No.
Idziemy, kurde, mijamy to wszystko.
A czy... A w sumie wyłączyłem muzykę z gry.
No i dobrze, kurde, jakiś mini podkład pod... A, chociaż, kurde, wiesz, prawa. To też, kurde.
No, do Skyrima nie, wątpię. Bo to jest zbyt No, kurde, może być. Ciężka sprawa.
To...
Wszyscy są tutaj agro, wiesz, wyjebane na wszystkich. <laughs> Kurde, gdzie ja mam iść? Poszedłem jakoś...
No, to trzymam się tej zamarzniętej tafli.
Tam trzeba jakoś dojść, ale...
Ty, w Orgrimmarze? To jest skopiowana jaskinia pod Orgrimmarem. Tutaj rzeka płynie normalnie. Tu.
Co ty gadasz, tylko że...
A zaraz będzie hala z jeziorem zamarzniętym. Ja pierdzielę, jakie to skopiowane.
Aha. Poważnie?
No nie grałeś orkiem?
No ta.
Nie pamiętasz tej miejscówy?
Co ty gadasz, że to jest to...
No to jest to!
Nie, nie.
Ale poleciał w kulki. Znaczy Blizzard poleciał w kulki.
Wątpię. Dobra, masz, tutaj jest jakaś skrzynia. O, dla mnie fajne te. Ja daję need.
To ja daję pas.
Okej.
O, tego gnoja trzeba ubić.
Inventory is full. Czekaj. To ma lepszy damage. To ma lepszy armor. To ma lepszy armor. To gówno wyrzucę. To podniosę.
Cinek, ale mam hardkorowe pańsko.
Ty to czy... <gasps> Healuję. Healuję. Pyk! Kurwa.
Yeah, pyk!
A jednak się przydałem. O, już.
W ostatnim momencie jak Bear Grylls.
Nie mogę podnieść.
No też, kurde, full.
Fuck.
A, to wywalam jakiś shit. <laughs> Dawaj to. Shit.
Nie mogę się ogarnąć.
Quest complete.
Powiedz, że możesz podnieść z niego książkę.
Wziąłem.
Wziąłeś?
No.
Jesteś pewny?
A, to wszystko tutaj?
Wybijamy.
No, wybijam.
Jest jakaś historia mała w tym, no nie? W tej książce nie odczytamy tego.
Dlaczego, panie?
No, jak jesteś hardcorem, to tłumacz tą książkę.
Dzień pierwszy.
No, wow!
<laughs>
Grubo! A później jest dzień drugi nawet.
No.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Jest dużo słów, których, wiesz, no nie znasz.
Jest od zarąbania.
Ty, to ma 5 stron.
Wybijamy stąd, kurde.
Powiem ci, że taka gra w koopie, bo nie często... Powiem ci, że na YouTubie, no nie?
Tlen.
Słyszysz?
No.
Na YouTubie powiem ci, że nie widziałem chyba żadnego let's playa z WoWa w koopie takiego dłuższego. Czyli to może być jakaś innowacja, coś nowego, coś w polskim YouTubie nowego.
No, powiem ci tak, że zaczynamy w dwóch. Ale potem może być nas trzech, czterech, sześciu.
No, ktoś...
Drużyna pierścienia.
Ale no wiesz, no później burdel będzie.
Ale to jest biegiem, z biegiem.
Ale wiesz, można kogoś, wiesz, przyjąć kogoś, co jest kurwa.
Level up!
Czekaj, ja muszę zobaczyć, czy mogę sprzedać itemki.
No, no, przydałoby się. Ale nie, tak idziemy do odcinek questu, więc chodź, idziemy do questu.
No tak, ale nie mam miejsca.
No tak, ale...
To jest
Tu nie ma sklepu, to jest jakiś obóz zasrańców.
How are you? Teraz idziemy tam.
No, no.
Już nie wykonujemy questów, ludzie, także teraz możecie przewinąć na sam koniec. Yeah! <laughs> Na pożegnanie.
Teraz odcinek po prostu zapuszczasz tutaj jakąś fajną melodyjkę. To już będzie trzecia. Taka kurde, która...
W przyspieszeniu.
Nie, melodyjka w sensie, że taka zwiastująca koniec dzisiejszego nagrywania. To wiesz, to się taki zwiastun, kurde... Zawsze to... Puszczaj to zawsze, kiedy będziesz kończył, wiesz.
A to może się teraz pożegnam, a do końca już odcinka będzie sobie muzyka lecieć.
Nie, nie, leci w tle odcinek, przecież tu tak nie ma muzyki, kurde, z gry.
No leci w tle, ale ma być... Aha, czyli ma być...
Teraz już w tle, wiesz, zwiastun końca. <laughs>
Ale że co, że słuchać nas, czy nie słuchać?
No normalnie, chłopie, no lekko w tle leci muza teraz.
No chyba, że o to chodzi.
No, to oddamy questa, wrócimy się na początek gry, tam też oddamy questa.
Zarządzasz moimi filmami, pyk! <laughs>
No chłopie, to trzeba...
Ale cholernie boję się, że przez mój mikrofon mogą być, wiesz, te takie, wiesz, charknięcia i w ogóle pierdzenie.
A, te pierdzenia. No, wiem, o co ci chodzi.
Przykra sprawa by była.
No, dokładnie, no bym powiedział, że no... No nie będę się brzydko wyrażał.
No, nie no, jeśli musisz.
<laughs> No nie mam warunków, żeby akurat, wiesz. <laughs>
<laughs> Ty, ja tutaj mam znak zapytania. Ciężka sprawa, bo tu jest sufit. <laughs> Chyba muszę to naokoło przejść.
A wszystko sprzedane. Teraz
Ale powiem ci, że WoW. WoW to jest no mocny RPG. Teraz Guild Wars, którego kupiłeś albo kupujesz, tak?
zamierzam kupić, ale powiem ci, że dzisiaj byłem u Kawy, grałem w niego i no trochę grałem i relacje nie zrobiły na mnie wrażenia.
I? Chodź za mną. Później oddamy tego jednego questa, bo nie wiem, jak do niego dojść. No dawaj, dawaj, bo chcę razem z tobą iść.
No już jest.
Tam, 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 tam. Ty widać, jakbyś tak z daleka zapierdalał, znaczy zapieprzał.
<laughs> Przemierzam pustkowia.
Ludzie, ja przekleństwa będę tak, no powiem wam, że no, postaram się ich używać jak najmniej, tylko w takich wyjątkowych sytuacjach.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Podobno nie masz warunków do przeklinania.
Dlatego to powiedziałem cicho.
Jak cicho.
A co, może było głośno?
Na filmiku wszystko słychać. <laughs> Jezu, jak mi chociaż lekko zapierdzi mikrofon, to idę do Tesco i kupuję nowy.
Za 12 zł?
Albo do jakiegoś spożywczaka. <laughs>
No, tylko żeby ten odcinek nowe mikro... No nie było za szóstkę z Biedry, tylko powiedzmy już za ósemkę w Tesco.
Ja tak do dwóch tych mogę wydać.
Cinek, myślę, że to jest właśnie ten moment, w którym wypełniliśmy wszystkie questy w tej krainie i przed nami oto jest brama czeluści opuszczenia tej wielkiej, zacnej, śnieżnej krainy do innej lodowej, zacnej czeluści krainy.
No. Tak. Co tam jest?
Nie wiem, ale stój, to będzie zagadka. <laughs> To będzie zagadka, Cinek.
No stań w miejscu. Czekaj, chodź tak, tak chodź.
Ja się pakuję na wagon, kurde, i ruszam w trasę, kurde, dawaj na tył.
Pyk!
<laughs> Dobra.
Czekaj.
<laughs> Czekaj.
X.
Nie, nie. O właśnie, no X. <laughs>
<laughs> Yeah! Dobra, i w ten taki <laughs> humor... Ja nie wierzę.
Humorystycznie.
Humorystyczny sposób żegnamy się z wami. Thorgal i...
TheBeoWulf czwarty.
Na razie!
Na razie. Cześć.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich. Yeah! Mamo, ciebie też! <laughs> Koniec. Dobra.